Dzieje apostolskie, rozdział piąty. A pewien człowiek imieniem Ananiasz ze swoją żoną, Safirą, sprzedał swoją posiadłość. I za wiedzą swojej żony odłożył sobie część pieniędzy, a pewną część przyniósł i złożył u stóp apostołów. Lecz Piotr powiedział, Ananiaszu, dlaczego szatan tak napełnił Twoje serce, abyś okłamał Ducha Świętego i odłożył sobie część pieniędzy za ziemię? Czy to, co miałeś, nie było Twoje? A to, co otrzymałeś za sprzedaż, czy nie pozostawało w Twojej mocy? Dlaczego dopuściłeś to do swego serca? Nie okłamałeś ludzi, lecz Boga! A na zaś usłyszawszy te słowa, padł nieżywy. I wielki strach ogarnął wszystkich, którzy to słyszeli. Młodsi wstali, owinęli go, wynieśli i pogrzebali. A po około trzech godzinach weszła także jego żona, nie wiedząc, co się stało, i zapytał ją Piotr: Powiedz mi czy za tyle sprzedaliście ziemię a ona odpowiedziała tak za tyle wtedy piotr powiedział do niej dlaczego się ze sobą zmówiliście aby wystawić na próbę ducha pańskiego oto są przed drzwiami ci którzy podgrzebali twego męża i ciebie wyniosą i natychmiast spadła nieżywa u jego stóp a gdy młodzieńcy weszli znaleźli ją martwą wynieśli ją więc i pogrzebali obok męża i wielki strach ogarnął cały kościół i wszystkich którzy to słyszeli a przez ręce apostołów działo się wiele znaków i cudów wśród ludu. I byli wszyscy jednomyślnie w przedsionku Salomona. I z pozostałych nikt nie śmiał się do nich przyłączyć, ale ludzie bardzo ich wychwalali. Przybywało też Panu mnóstwo wierzących, mężczyzn i kobiet. Także nawet na ulicę wynoszono chorych i kładziono ich na noszach i posłaniach, aby przynajmniej cień przechodzącego Piotra padał na niektórych z nich. Schodziło się też z okolicznych miast do Jerozolimy mnóstwo ludzi, przynosząc chorych i dręczonych przez duchy nieczyste, a wszyscy zostawali uzdrowieni. Wtedy najwyższy kapłan i wszyscy, którzy z nim byli należący do stronnictwa sadyceuszy, napełnieni zazdrością, powstali i schwytali apostołów, których wtrącili do publicznego więzienia. Lecz anioł pana w nocy otworzył drzwi więzienia i wyprowadziwszy ich, powiedział Idźcie, i wstąpiwszy, mówcie do ludzi w świątyni wszystkie słowa tego życia. Kiedy to usłyszeli, weszli o świcie do świątyni i nauczali. Tymczasem najwyższy kapłan i ci, którzy z nim byli, przyszli, zwołali radę oraz wszystkich starszych spośród synów Izraela i posłali do więzienia, aby ich przyprowadzono. Lecz gdy słudzy przyszli i nie znaleźli ich w więzieniu, wrócili i oznajmili, Wprawdzie zastaliśmy więzienie starannie zamknięte, a strażników stojących na zewnątrz, przed drzwiami. Po otwarciu jednak nie znaleźliśmy w nim nikogo. A gdy najwyższy kapłan i dowódca straży świątynnej oraz naczelnik kapłani usłyszeli te słowa, zastanawiali się, co z tego będzie. Wówczas nadszedł ktoś i oznajmił im, ludzie, których wtrąciliście do więzienia, stoją w świątyni i nauczają lud. Wtedy dowódca straży poszedł ze sługami i przyprowadził ich bez użycia siły. Bali się bowiem ludu, żeby ich nie ukamienowali. Gdy ich przyprowadzili, postawili ich przed radą i zapytał ich najwyższy kapłan. Czy nie zakazaliśmy wam surowo, żebyście w tym imieniu nie nauczali, a oto napełniliście Jerozolimę waszą nauką i chcecie na nas ściągnąć krew tego człowieka? Wtedy Piotr i apostołowi odpowiedzieli. Bardziej trzeba słuchać Boga niż ludzi. Bóg naszych ojców wskrzesił Jezusa, którego wy zabiliście, zawiesiwszy na drzewie. Tego Bóg wywyższył swoją prawicą, aby był władcą i Zbawicielem, aby ludowi Izraela dać pokutę i przebaczenie grzechów. A my jesteśmy tego świadkami, w tym, a także Duch Święty, którego Bóg dał tym, którzy Mu są posłuszni. A oni słysząc to wpadli w gniew i naradzali się nad tym, jakby ich zabić. Wtedy pewien faryzeusz imieniem Gamaliel, nauczyciel prawa, szanowany przez wszystkich ludzi, powstał na radzie i nakazał, aby na chwilę wyprowadzono apostołów. I powiedział do nich: Mężowie izraelscy, zastanówcie się dobrze, co zamierzacie zrobić z tymi ludźmi. Niedawno bowiem wystąpił Teudas, podając się za niebyle kogo, do którego przyłączyło się około 400 ludzi. Zabita go, a wszyscy jego zwolennicy rozproszyli się i ślad po nich zaginął. Po nim w dniach spisu wystąpił Judasz Galilejczyk i pociągnął za sobą wielu ludzi. Lecz i on zginął, a wszyscy jego zwolennicy rozproszyli się. Dlatego teraz mówię wam, odstąpcie od tych ludzi i zostawcie ich. Jeśli bowiem ten zamysł, czy ta sprawa pochodzi od ludzi, obróci się w niwecz, ale jeśli pochodzi od Boga, nie będziecie mogli tego zniszczyć, aby się czasem nie okazało, że walczycie z Bogiem. I posłuchali go. A przywoławszy apostołów, ubiczowali ich i zabronili im mówić w imię Jezusa, a potem ich wypuścili. A oni, Odchodzili z przetrady, ciesząc się, że stali się godni znosić zniewagi dla imienia Jezusa. Nie przestawali też codziennie w świątyni i po domach nauczać i głosić Jezusa Chrystusa.